Pozbywamy się już dyni. Eee, zdania były podzielone. Niektórzy mówili, że fajniej byłoby na dachu, niektórzy, że na balkonie. Ja uważam, że na balkonie wyglądała ona super, ale już się przygotowujemy do vlogmasu. Jezu! Jezu! Więc musimy się pozbyć dyni.
Trzymaj.
Elewacja cała? Uhu!
Uważaj, tylko nie, po, nie szuraj po kamieniu.
Rafał, ty mi powiedz teraz, co z nią robimy.
Stoimy, stoi z boku i czeka na domek.
Nie wsadzamy do garażu.
Możemy włożyć, ale tam już nie bardzo jest miejsce.
Nie. Nie, zostawmy tutaj.
Zawiniemy streczem czarnym, żeby nie było widać.
Żeby nie było widać.
Albo postawimy obok, obok świętego Mikołaja.
Zróbmy bałwana z niej.
Albo dobry pomysł, na biało ją przemalujemy, będzie bałwan.
Bałwana! Ale zobacz, jak szybko poszło już ze zdjęciem jej. Nie to co z wciągnięciem.
Bo już było wiadomo, co mamy robić.
No. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Czy to jest jesienny vlog? No taki pomiędzy już. Pomiędzy vlogtoberem a vlogmasem. E, za nami urodziny moje, było bardzo intensywnie, bo wyobraźcie sobie, że z dwudziestu paru osób e, zrobiła mi się impreza na czterdzieści pięć <laughs> osób. Jakoś tak totalnie nieplanowanie, ale jak zaczęłam wszystkich liczyć, mówię, nie no, tego nie mogę pominąć, tej nie mogę pominąć, tutaj tych muszę zaprosić i wyszło czterdzieści pięć osób. Jakbym miała jeszcze większe możliwości mm, w postaci miejsca, to bym, to bym jeszcze pewnie doprosiła, ale to są moje dwudzieste dziewiąte urodziny. Były. Skończyłam dwadzieścia dziewięć lat, za rok mam trzydziestkę, więc yy, za rok będę mogła bardziej polecieć z tą listą osób. No i co wam powiem, czy coś się zmieniło? Nic się nie zmieniło. <laughs> Nic się nie zmieniło. dwudziestka ósemka jest taka sama jak dwudziestka dziewiątka. Impreza była e, huczna. W restauracji byliśmy do godziny dwunastej, później przyjechaliśmy tutaj do domu i ja poszłam spać jakoś o czwartej. Towarzystwo bawiło się dalej, co wam będę mówić. Stąd też za mną pełno kwiatów tutaj na wyspie, też tam w kuchni, w wazonach porozkładanych po, po salonie. Śmiejemy się z Luką, że poznał mnie, jak miałam jedynkę z przodu, a zaraz będę miała trójkę z przodu, no bo ja miałam osiemnaście lat, jak go poznałam, więc pierwsze urodziny, jakie świętowaliśmy, to właśnie była dziewiętnastka. No i dziesięć lat później teraz świętowaliśmy dwudziestkę dziewiątkę, a zaraz trzydziestkę. Ale to nie, to, to, jak zawsze mówię z Luką tak rocznikowo sobie, nawet wiecie, po nowym roku, że już ta cyfra wyżej jest, to trzydziestkę dopiero y, użyję, jak, jak będzie dziesiątego listopad dwa tysiące dwudziesty szósty. Tutaj od mojej mamy dostałam taki przepiękny bukiet różowych róż. Tutaj od pracowników z Twinkle dostałam no przeogromny bukiet. Jak ja zobaczyłam go pod domem, jak sobie stał i czekał, to po prostu nie wierzyłam, że ktoś mi taki ogromny bukiet wysłał.
A e, właśnie mm, bukiet jest od całego teamu Twinkle, od Poznania, od Warszawy, od Gdyni, także mam nadzieję, że postoi jak najdłużej, bo będzie mi szkoda, taki piękny. Tutaj już sobie padają te różyczki, ale e, jest to mm, kosz od mojego ojczyma, on zawsze w takich koszach i mi, i mojej mamie dawał kwiaty. I dwadzieścia dziewięć róż tutaj mamy, ale już, już padają. I tutaj na wyspie są porozstawiane bukiety, tutaj na przykład od Żanetki, od Kreci, nawet Krecia mi wysłała, te pozostałe nie pamiętam, kto mi wręczył. Tutaj w kuchni kolejne bukiety, tutaj z drugiej strony jeden, dwa, trzy. No słuchajcie, przyszaleli wszyscy z tymi bukietami. E, wracaliśmy dużą ekipą do domu po, mm, po tych moich urodzinach, e, po wizycie w restauracji, <laughs> więc każdy miał pod ręką bukiety, e, prezenty. Jeszcze Wam opowiem taką historię z zeszłego roku. Tak samo jak w tym roku wszyscy wzięli prezenty, kwiaty pod pachy i e, poszli do Uberów i pojechaliśmy do nas do domu. Natomiast największą em, część prezentów zabrał Luka i Adrian. No i oni pojechali praktycznie sami we dwójkę Uberem, więc mieli cały bagażnik, cały samochód w prezentach, w kwiatach. No i ja z rana się pytam, gdzie są prezenty. No i Luka mówi, no zostawiliśmy w restauracji. No więc pojechał do tej restauracji po te prezenty, a pan w restauracji mówi, że oni zabrali te prezenty. <laughs> Nie pamiętali tego. Nie pamiętali, że te prezenty po prostu z nimi pojechały. No i zaczęliśmy szukać tych prezentów, dzwonić po tych wszystkich Uberach, kto którym jechał, co i jak. I okazało się faktycznie, że pan pojechał do domu z tymi prezentami w bagażniku, no po prostu full, tam były tak prezenty z Diora, z Lamani, jakieś no naprawdę drogie, drogie prezenty i wszystko nam ten pan przywiózł tutaj, oddał, oczywiście zapłaciliśmy mu dodatkowo za kurs, ale uratowaliśmy sytuację. No i fajnie, że pan tak dobrze się zachował i że nam, wiecie, oddał te prezenty i się przyznał, że te prezenty zostały w samochodzie, bo my już po prostu zgłupieliśmy i nie wiedzieliśmy, gdzie one są. Także w tym roku wszystkie prezenty dojechały od razu do domu. E, nikt niczego nie zapomniał, kwiaty, prezenty, wszystko było na miejscu. Zamówiłam ze strony Wojas kilka par butów dla siebie, ale też e, dla Charli i od razu na samym początku Wam powiem, że mam dla Was kod rabatowy Andziaks dwadzieścia i z nim macie minus dwadzieścia procent rabatu na nową kolekcję, ale też na produkty z wyprzedaży. Także link Wam wrzucam do opisu. Również ten kod działa na stronie Bartek, także dwa linki macie w opisie, bo właśnie mm, tutaj mam buciki dla Charli. Zaczynam od siebie. Ja wiem, że zawsze wszyscy bardzo lubią e, hole obuwnicze. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale chyba po prostu kobiety kochają buty. Podobne buty miałam kiedyś, już jakiś czas temu, ale słuchajcie, oddałam je mojej mamie. Ostatnio zobaczyłam w tych butach moją mamę i mówię, Muszę sobie jednak zamówić jeszcze raz te buty i nikomu już nie oddaję. Bardzo e, fajnie one się sprawdzają do jeansów, e, do jakichś takich właśnie jesiennych, zimowych, sweterkowych stylizacji i zamówiłam je w rozmiarze trzydzieści dziewięć, bo taką mam stopę, taką przez ciążę poprzednią urosła. Noga, mam nadzieję, że nie będę miała rozmiaru większej, bo może w tej ciąży też mi urośnie. Zostawię Wam linki do tych wszystkich butów, które ja zamówiłam w opisie, ale polecam Wam też zerknąć na stronie tak po prostu, jakie są buty, bo jest bardzo duży wybór i zakochałam się w tych kowbojkach. Ja teraz jakoś nie mam siły chodzić za bardzo w takich butach na obcasach na szpilce, a te mają fajny, wygodny klocek. Tutaj buciki w szpic. Ta skóra jest bardzo mięciutka. Ja miałam kiedyś e, podobne takie buty, tylko niestety noga mi urosła, więc już na mnie mm, absolutnie nie wchodzą. Ale to jest również taki jesienny, myślę, klasyk, który fajnie sprawdzi się czy to do spodni wsuniętych w środek, czy właśnie do e, rajstop i jakiejś sukieneczki. Mówiłam Wam przed chwilą, że nie mam siły chodzić w szpilkach. To zamówiłam sobie szpilki. Ale wiecie co, ja tak sobie pomyślałam, że nawet jak teraz będzie mi niewygodnie w takich butach, chociaż one mają bardzo małą tą szpileczkę, no ale jednak z brzuchem to zawsze jest ciężej w takich butach chodzić, to, to stwierdziłam, że od razu po ciąży będę w nich chodzić, bo są przepiękne i jak tylko je zobaczyłam, to po prostu wiedziałam, że ja chcę je mieć. Są to kozaczki z takim marszczeniem, one są z zamszu. W ogóle często jest tak, że ludzie mi zarzucają, że gadam głupoty, bo nie lubię weluru, a później dotykam welurowe buty. Dla mnie welur, a taki zamsz to są zupełnie dwie inne rzeczy i taki zamsz lubię. Tak bliżej podejdę, ale zobaczcie, jakie ładne tutaj jest subtelne logo Wojasa. Takie małe W, a no naprawdę ładnie to wygląda. Szukałam czegoś takiego naprawdę bardzo długo, więc jeżeli Wy też szukałyście, to link do tych butów macie w opisie. W ogóle powiem Wam taką ciekawostkę, że w tym roku marka Wojas obchodzi swoje trzydziestopięciolecie, także naprawdę bardzo długo już jest na rynku. I tutaj mam buciki dla Charli. Jak ja zobaczyłam te buty na stronie, to ja po prostu wiedziałam, że muszę je dla Charli zamówić, bo są to buciki ze Stitchem. U nas teraz czy Stitch, czy Koci Domek Gabi to są bajki na pierwszym miejscu. I fajne jest to, że właśnie w Bartku macie teraz produkty licencyjne ze Stitchem, z Kocim Domkiem Gabi, z Blue'im, ze Spidermanem, także dla dzieciaczków to jest super sprawa. Metaliczne stitchowe traperki na zameczek, bardzo mięciutkie i lekkie, ale naprawdę są bardzo porządnie wykonane, ale będzie miała radochę Charli dzisiaj. I tak jak te buty ja wybierałam dla Charli, tak te Charli wybrała sobie ze strony sama. Buciki są wykonane w całości ze skóry naturalnej, są lekkie, miękkie, elastyczne. Buciki są na rzepy i w środku tutaj one są rewelacyjnie wyprofilowane, także wspierają rozwój stopy naszego dziecka. No przesłodkie, są takie różowe miśki w serduszka metaliczne. Ten kod, który teraz ode mnie macie, on będzie od dzisiaj ważny przez tydzień, także linki macie w opisie.
I would be up waiting for you if you had to leave.
I would wait a lifetime if you were at sea.
Zauważyłam to na przestrzeni ostatniego tygodnia, że bardzo zmieniłam się na buzi. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale ta buzia się zrobiła już taka puciowata i nabieram chyba tych kilogramów, chociaż powiem Wam, że przytyłam wciąż niecałe jedenaście kilo. Ale gdzieś to tyle, <laughs> tylko mówi, że tyle, ile on od ślubu.
To tyle, ile ja od ślubu.
<laughs> To mi, widzisz, szybciej to zajęło. Widzę po prostu, że ta buzia jest napuchnięta, ale ja się w ogóle tym nie przejmuję, bo wiecie, ja urodzę i zaraz to wszystko zejdzie.
Mam męża.
No i żeby, mam męża, wszystko jest okej, i żeby to uczcić jeszcze bardziej, to zamówiłam sobie kalmary, a na drugie duże żeberka i nie widzę w tym w ogóle problemu. Mamy kalmary, kakao, zimową herbatkę. <laughs> Do kalmarów nie pasuje, ale ogólnie do tego klimatu już jesienno-zimowego bardzo.
Ale co, czekolada?
Hmm?
Ja w ogóle bym jej nie pił, tylko w tym sezonie ty mnie już zarażasz. Chcesz czekoladkę na wieczór?
O, mnie coś, no, naprawdę cały czas na czekoladę zanosi wieczorem.
To ja.
Kakałko.
I just wanna say that I feel that our love is real.
Jak się trzymasz?
Maybe we should.
Słabo. Hormony mnie dojeżdżają.
Los Hormones?
Czuję, że jestem zła, nie wiem na co.
Wiecie co? Mamy tutaj, mamy tutaj randkę, naprawdę uczucie tutaj jakie jest, jest tak świetnie, jest tak przyjemnie i mam tutaj...
Bo są światełka świąteczne już, co?
Tak, jest mega, <clears throat> jak, jak to Charli mówi, jest mega klimatycznie. A mam taką nafukaną żonę. <laughs>
To nic. Jeszcze, jeszcze chwila i już będzie okej. Później jeszcze tylko połóg i będzie jeszcze gorzej.
Ja myślę, że powiesz później jeszcze tylko trzy razy.
Nie, ogólnie powiem wam, co trzy razy, nie trzy.
<laughs> Słyszałeś? <laughs> Nic, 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 nic.
Nie, nie trzy.
Nie, nie.
W tej ciąży na pewno jest lepiej i nie mam jakichś takich jazd dziwnych, nie wiem, niewytłumaczalnych.
Nie?
No nie. A mam?
Dobra, ja, ja znaczy ja nie pamiętam tamtej ciąży, w sensie twoich, twoich humorków, ale, ale tutaj ostatnie dwa tygodnie dużo smuteczków takich jest.
Miałam bardzo dużo, a tutaj nie mam. Ale to właśnie chcę powiedzieć, że mam smuteczki, mam jakieś doły, mam y, ciężki stan psychiczny czasami, no.
No, właśnie, <laughs> o tym mówię.
Ale nie mam jazd takich, żebym się jakoś źle zachowywała, wiesz, czy tam, nie wiem.
A czyli przyznajesz się, że kiedyś się źle zachowywałeś?
No. Może w tej pierwszej ciąży, ale też nie jakoś bardzo, no sam powiedz. Nie było, no to właśnie, skoro nie pamię- skoro nie pamiętasz, skoro nie pamiętasz, to tak nie było.
Ja nie pamiętam. Ale chcę mieć to nagrane. Kiedyś ci to pokażę.
Ale faktycznie odczuwam to, że jakieś mam y, doły, takie stany lękowe w ogóle, nie? Wieczorem i nie, nie za dobrze się czuję od dwóch tygodni.
Dobrze.
Dlatego zjem teraz żeberka duże. Dziękuję.
Tu żeberka, proszę bardzo.
Wcale nie takie duże.
No właśnie pan mówi, że nieduże.
Już łyżeczka.
Dziękuję bardzo.
I to proszę bardzo carpaccio.
Dziękuję.
Proszę bardzo, smacznego.
Dziękujemy.
Ja myślałem, że to mniejsze porcje. Faktycznie e, żeberka nie są takie duże, ale carpaccio, risotto.
Dobrze, bo ja się bałam, że przyjdzie, przyjdzie taki kawał. No, także podsumowując, yy, na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni trochę się posypałam psychicznie.
Ale pamiętaj, że i tak cię kocham.
Dziękuję.
I tak nawet może cię to zaskoczy, ale będę z tobą. Nieważne.
Ale na tobie się to nie odbija. Ja jestem sobie po prostu czasami smuteczkowa.
No weź jeszcze raz to pokaż. O.
Ale nie wyżyłam się na mężu, nie.
Nie, nie, to, to prawda.
Tylko w sobie się zamykam.
Oh, oh, I just wanna love you right. Oh.
Wskoczyliśmy do sklepu jeszcze po jakieś tam produkty spożywcze. Akurat mi się mm, pokończyły płyny do prania. Czemu ja w ogóle wiozę ten wózek?
No oparłaś się, myślałem, że ci wygodniej.
<laughs> Oparłam się i tak jadę z nim, ale nie jest mi wygodnie. I oficjalnie, moi drodzy, zaczynamy moonbootsowy czas. Ostatnio zamówiłam nam te piżamy z H and M-u, e, świąteczne. No i dla Luki tamta damska nie była najlepsza, więc znalazłam e, z Tezenis bodajże, poczekajcie, z czego to jest? Tak, takie same piżamki dla Charli, dla mnie, dla Luki z tego samego wzoru. E, no i podobno to jest męska, więc <laughs> mam nadzieję, że, że będzie dobra. Przymierzysz mi?
Mhm. A jaki jest w ogóle zamysł, że ja te piżamki mierzę, co żebym ci pasował, nie wiem, do, do vlogmasu? Czy, czy o co chodzi, bo <laughs> nie czaję tego.
<laughs> Dokładnie tak. No marzy mi się, wiesz, żebyśmy razem mieli takie, nie wiem, jakieś świąteczne zdjęcie.
No ogólnie najlepszą piżamę, jaką mam, to jest ta, co już ją mam.
Czy, no. Z H and M-u? Ale ta męska, ta cała czerwona.
Nie wiem. To, co mam i korzystam już z niej, no.
No męska. A ta?
Znowu nie ma kieszeni. Jak to jest możliwe?
Ty, a może to, bo ja zamówiłam też Elkę dla siebie, może pomieszałam. Może to jest Elka damska. Ale co, fajna?
Czemu ty mi przebierasz za dziewczynę cały czas?
To nie...
Już któryś raz.
To, to jest, to jest mę-, męska i damska, nie mogłam odróżnić, to wydaje mi się, że to były takie same. Fajnie czy nie?
Rozporka też nie ma.
Bardzo fajnie.
Fajne, ale dużo, krótkie rękawy trochę. Nie, tam fu, mała.
Czyli to nie jest ta. Dobra, poczekaj. Na dole ja mam drugą Elkę, czyli to po prostu jest ta druga. Ściągaj gacie tamte! Tutaj mam M-kę, bo wzięłam też dla siebie, żeby porównać. No i tutaj jest L. Co roku jakoś tak wychodziło, że trafiałam z tymi piżamami, wiesz? Nie wiem, co się stało w tym roku. Wymierzyłam, spodnie są na pewno mniejsze.
Czyli, że co?
No, że dobre miałeś, mi się wydaje.
Spodnie miałem dobre?
No, to może ty X L potrzebujesz?
No szaleniec tu.
Ciaśniejsze, no ciaśniejsze.
A to to przyszły jakieś w oddzielnych paczkach, że ty nie mogłaś doparować?
W tej samej e, zamówiłam Elkę damską i Elkę męską i niczym się to nie różni. <laughs>
Już w ręku widzę, że to jest mniejsza.
No to czyli ty musisz mieć X L? Boże, jakiego mam wielkiego męża.
Jak, jak cię poznałem, miałem M-ki.
No to jest damska, zdecydowanie.
To jest damska, no.
Czyli co, tamta nie jest fajna?
Mam dosyć po prostu piżamy, wiesz, <laughs> naprawdę. Co Jezu, kiedyś jak mój, mój syn to obejrzy i powie, że kurde, czemu się tatuś przebierałeś w damskie piżamy w którymś odcinku?
To nie jest damska. <laughs>
Przed chwilą powiedziałeś, to powiedziałeś przed chwilą.
To, co, to akurat jest damska.
Ja się cały czas przebieram. O Jezus Maria.
To co robimy?
Jak na mnie popatrzył. Jak, co, co powiedzą koledzy z wojska?
Mam, <laughs> mam, zamu- mam zamówić taką X L-kę? No to jest...
Ty se zamawiaj co chcesz i nie, nie patrz na mnie, dobra? Nie będę...
Nie chcę uczestniczyć w tym cyrku. Ja mam swoją piżamę świetną, męską, ale ta, to sobie kup tak jak ja mam.
Ale ja chcę, żebyśmy <laughs> razem mieli. Ale to jest męska. Ta jest męska na sto procent.
A czemu nie kupisz takiej jak ja mam? Ona jest najpiękniejsza.
Nie ma takiej.
Ale to kratka jest pospolita, znajdziesz na jakiejś stronie.
Ale to jest typowa kratka. Już sobie wyobrażam, jak zbiegamy po schodach.
Powiem ci tak.
Świąteczny klimat.
Wypisuję się z tego challenge'u, rozumiesz?
X L zamawiam. Dobra?
No, a co z tymi zrobisz?
Pomyślę.
No, to ja już wiem co.
Co?
Albo oddasz, albo będą leżeć pół roku.
Mój brzuch znowu urósł i nie wiem, czy pamiętacie, ale całkiem niedawno przecież pokazywałam wam, jak, chyba moja mama przyszła, jak zamawiałam em, ciążowe spodnie. Dostawa ciasta?
Idę z ciasteczkami dla ciężarnej.
No tak mi się zamarzyło i miodownik i...
Wzięłam też coś dla wnusi, jakieś ciach-ciach z nożyczkami.
Fajnie z nożyczkami.
Miodownik, chlebek, świeża dostawa, także proszę bardzo, proszę bardzo.
Miodownik i szarlotka. Ja bardziej ciasto przyjmę. Dziękuję.
<laughs> Miodownik i szarlotka.
Jak ty ładnie wyglądasz, jakie włosy, jaki lok.
Słuchajcie, kręciłam, wiecie jak te loki są zrobione, tak sobie testuję różne, na ten wałek.
No jak? No.
Taki jeden wałek.
A, i ty na to zrobiłaś?
Tak, no i one są wtedy takie...
Ale w nocy spałaś?
Nie, teraz. Po prostu je umyłam, wysuszyłam, założyłam ten wałek, pracowałam sobie z dwie godzinki i po prostu później tylko wyciągasz ten wałek i one są właśnie takie grube, duże loki.
No kurczę. Super. Po dwóch godzinach to super efekt.
No, naprawdę ładny efekt. Trochę się rozkręciły, bo tak nie lakierowałam ich zbytnio, ale jest pięknie.
Fajne. Czy ty też zjesz ze mną? Marzył mi się ten miodownik orzechowiec. Zjesz? <laughs> To kroję zaraz. I wracając do tych rzeczy, te spodnie, które ostatnio pokazywałam, one są już za małe, więc musiałam zamówić elki, bo po prostu tutaj, tutaj wszystko mnie ciśnie w brzuchu, więc mm, no nie wiem, mam nadzieję, że nie będą za długie, za szerokie, najwyżej sobie je zwężę. Jeszcze jakiś sweterek wzięłam z kokardą. Domek Charli już odpalony, świąteczne mm, światełka. Na, na domu jeszcze nie, poczekamy na vlogmas, ale tutaj już ten klimacik powoli widać. <laughs>